Ze mną Henryk Peda, organizator Grappler Master.
Sio.
Dzisiaj też uczestnik B J J Skills. I to chyba nie pierwszy raz, jak dobrze kojarzę.
Chyba wszystkie edycje zaliczone. I pierwszy raz coś wygrałem w końcu na tych skillsach, bo już mówię, jak dzisiaj nie, to już więcej nie przyjadę.
O, to tak jak ja.
<laughs>
No dobrze, i powiedz, jak ci się dzisiaj podobało? Pogoda nie przeszkadzała?
Ej, no super, no wiadomo, trochę dusznie, jak, duszno jak to latem na dworze, ale no tak, tak, totalnie, no jeszcze trochę tej wilgoci brakowało, ale tak to brazylijski klimat.
Ale to taki brazylijski klimat.
Co, no ekstra. Dużo ludzi, mocnych, mocnych, mocnych gości. Każdy znalazł dla siebie jakiegoś sparring partnera. Ja dzisiaj przywiozłem moją grupę początkującą też, którą to gdzieś tam prowadzę, to nawet taki dziesięciolatek dzisiaj tutaj dał czadu ode mnie.
O!
Więc na, na następną edycję zapraszam więcej dzieciaków z innych klubów. No i co?
Każdy znajdzie coś dla siebie, nie?
Każdy znajdzie coś dla siebie, pewnie, że tak.
A ty czułeś się chyba dzisiaj jak ryba w wodzie, bo sporo było osób, które jednak bez kimon tutaj się kulały.
No pe- pewnie. No pewnie, no ja akurat jestem zwolennikiem tego no-gi, no-gi ee, i co, no jakoś to bardziej lubię, bo jest troszkę bardziej dynamiczne, bardziej dynamiczne. Chociaż już z wiekiem ten, ten mój dynamit to się trochę osłabia i zwalnia, no a, a, ale no, no jakoś te piżamy mnie tak jakoś nie ciągną.
No tak, u każdego.
<laughs>
No jest coś w tym, chociaż to zależy, kto to lubi, nie?
Jak ktoś lubi pozamulać na macie i tak, to tak, takie tradycyjne jiu-jitsu porobić.
Ja osobiście powiem ci, że wolę kimono z tego względu, że bezpiecznie się czuję, bo jest za co złapać, nie?
Okej.
Szczególnie jak, tak jak temperatura jak dzisiaj, wiadomo, że ciało jest spocone, no to bez kimona, no to jest strasznie ślizgająco.
Mm. Ja znowu wyznaję religię Ediego Bravo i, i co, i jakieś zawsze, jakieś zawsze mam jakieś tam getry albo, albo jakiś duo od kimona albo coś, bo też lubię mieć tam gdzieś na dole, tak żeby mi się nikt, nikt, nikt nie ślizgał, więc, więc można to jakoś tak zrobić, żeby było dobrze i no i moje, moje, jednak moją miłością jest nogi.
Mhm. Okej. Okay. Grappler Master za nami.
Grappler Master za nami, Grappler Master przed nami już za chwileczkę.
Za... No właśnie, i to chciałam powiedzieć, że może kolejny przed nami. Już plany bardziej sprecyzowane.
E, e, już
Bo jeszcze przerwę. Dowiedziałam się od Łukasza Kamińskiego, że planujecie na kolejnej imprezie coś wspólnego.
coś wspólnego, pewnie zrobimy takie małe eliminacje i pewnie z jakichś tam wag wybierzemy po dwie osoby, które albo wejdą do turnieju, albo po prostu zawalczą finał na którejś z gal, albo na kolejnej edycji znowu Skillsów. Więc jeszcze to troszkę doprecyzujemy, ale no będziemy starać się robić tak, tak, żeby tu ktoś Coś, kogoś tu wyłonić fajnego, jakiś talencik.
Ale plany są fajne.
No i jest trochę ukrytych talentów tutaj.
Jest trochę ukrytych talentów.
Niektórzy, niektórzy się tak za bardzo nie chwalą swoim jiu-jitsu, więc może w jakichś skillsach kogoś wyciągniemy.
Można się czasem zaskoczyć, szczególnie jak ktoś nie ma kimona i pasa, to idziesz trochę w ciemno, nie?
Tak.
Jednak.
Tak, chociaż na tym, na, na tym, na tej ostatniej edycji Grappler Master e, tam mieliśmy dwa czarne pasy, które nie wyszły z jednej ósmej, czyli z ćwierćfinałów nie wyszły z osobami, które nie były czarnymi pasami, więc dzisiaj już są takie czasy, że jeżeli to nie są, też może i w kimonach też, ale jeżeli to nie są kimona, to młodość czasami potrafi zepsuć dużo krwi takiemu czarnemu,
Który ma dużo doświadczenia.
cza, tak, czarnemu pasowi?
Pasowi.
Pasowi, niech będzie pasowi. Czarnemu pasowi, więc już, jak to mówią, pasy nie walczą.
Dokładnie. To też właśnie było tutaj widać szczególnie. Ale u ciebie właśnie na Grappler Master Arnold, Max Arnold, który wygrał.
Tak.
Bardzo młody chłopak i wiem, że miał pas brązowy. I
Ja nie wiem, czy miał pas brązowy tak naprawdę. E, tak,
miał brązowy, bo pytałam akurat o to, miał brązowy. I on naprawdę dosyć młody, więc tak się zastanawiam, jak, wcze- jak wcześnie, jak wcześnie zaczynają, że w takim wieku już jednak jest to doświadczenie, no bo pas dostajemy, prawda, za coś, za jakieś osiągnięcia, nie?
dwadzieścia pięć lat, no. Wiesz co, powiem ci, że to bywa różnie. To jest, w tym jiu-jitsu to jest tak, że troszkę talentu, a, to, a sporo też pracy. Nie, niektórzy potrafią przez trzy lata wypracować sobie e, takie umiejętności, że mogą nawet na bardzo wysokim poziomie walczyć, a niektórzy przez trzy lata po prostu trenują sobie luźno dwa razy w tygodniu i gdzieś aż takiego poziomu nie osiągną. No, to, tak jak wspominałem, wspomniałem, dzisiaj tam miałem jakichś czternastolatków ze sobą, dziesięciolatka. No jeżeli oni to pociągną, no to za cztery pięć lat będą jakimiś tam, no jeszcze nie będą mieli osiemnastu lat skończonych, a myślę, że będą wymiatać na, na, na macie i też będą psuć dużo krwi jakimś starym, czarnym, starszym, więc e, co, no to tak nie ma złotej, e, złotej reguły.
Tym starszym, dokładnie.
Wiadomo, im trenujesz w mocniejszym klubie, tym e, może kluby też nie walczą, bo można być z jakiegoś, e, tak jak Jaworski na przykład, z jakiegoś tam mniejszego klubu, taką tam chyba z Husaria Mława, coś takiego. I też gdzieś tam od nich z klubu tam do tej pory nikt nic nie wygrywał, a tu, a tu Jaworski, małolat, on chyba osiemnaście lat teraz ee, i co wygrywa praktycznie wszystko, już, już nawet zaczyna w pro tam, chyba miał teraz na A D C C trzecie miejsce w ogóle w pro. On jest purpurowym, purpurowym pasem, chociaż nie chciałbym, może już ma brąz. osiemnaście lat chłopak, no, no, no petarda. Ja przez niego do Mastersów zacząłem, w Mastersach zacząłem startować, no bo jak ja na niego trafiałem w tych drabinkach, to mówię, o kurczę, nie? Chyba, że jestem za stary. Nie no, to po prostu chłopak dużo dał z siebie, dużo, dużo jeździł i...
A ty jak, jakby, jakie najmłodszego, najmłodszego zawodnika masz u siebie w klubie? Ile ma lat?
O, Powiem, mamy grupę sześć dziesięć lat, gdzie tak naprawdę mamy e, gdzieś tam tak troszkę rekru- rekrutujemy, tro, oni więcej zabawy z elementami jiu-jitsu mają. I potem mamy grupę dziesięć czternaście lat i w tej, na, tej, na tą grupę dziesięć czternaście lat od razu wskoczył taki Wojtek, pozdrawiam, Wojtek Miller, e, siedmiolatek.
O!
E, już mu się nudziło na, w tej grupie sześć dziesięć lat. Wskoczył na grupę dziesięć czternaście. Byliśmy teraz na Mistrzostwach Polski Submission Only i Wojte, Wojtuś po pięciu miesiącach treningu przywiózł mi złoty medal z Mistrzostw Polski.
No to pięknie.
Więc no, no jak on dalej będzie cisnął, no to no, kurczę, tu, tu będzie dopiero.
Dużo właśnie przed tobą rozmawiałam z Pawłem Wydzińskim, który ma taką mocno rozbudowaną tą grupę dziecięcą w Wąbrzeźnie. No i właśnie fajne jest to, że są takie imprezy jak dzisiaj, że zobacz, tych dzieci jednak się sporo kręci, bo tu jest i plac zabaw, i plaża, i te dzieciaki obserwują, oglądają. Mam nadzieję, że te z okolic pojawią się, czy to u was w klubie, czy to u nas w Płocku i te jiu-jitsu jednak będzie gdzieś takie zaszczepione u nich, nie?
Właśnie o to chodzi, że nie...
Bo jednak to napędza te dzieciaki.
<laughs> Jiu-jitsu coraz, coraz już te jiu-jitsu jest coraz bardziej rozpoznawalne. Chociaż jeszcze nadal, jak mijasz jakiegoś tam przechodnia na ulicy i mówisz brazylijskie jiu-jitsu, to on to myśli z, myli z capoeirą, więc, więc wiesz, albo z jakimś tam karate, więc te osoby, co już to zobaczą, to się najczęściej zakochują, ale jeszcze no tą świadomość trzeba pogłębiać właśnie przez takie imprezy, jak wy dzisiaj tutaj zrobiliście.
Albo z jakimś karate. <laughs>
E, No oby częściej, oby więcej. My też coś tam planujemy teraz na rynku coś zrobić u siebie tam, w naszym Gostyninie też jakieś tam małe sparingi dla dzieciaków, może dla starszych.
Mhm.
Może na pewno nie na taką dużą skalę jak u was, ale też żeby trochę się pokazać tym, tym mieszkańcom.
No, żeby zachęcić.
Tak. E,
Wiesz, jednak moim zdaniem każdy dzieciak powinien mieć trochę ruchu w tych czasach, szczególnie gdzie to telefony, komputery, no to jest, można fajną zajawkę złapać, nie? Mimo wszystko.
o kurczę, to, to jest tak, no naprawdę, jiu-jitsu, no sama wiesz, jiu-jitsu zaraża, no to na przykład dla mnie to jest druga miłość i już wiedzę, że dla wielu takich dzieciaków, u mnie w grupie dziesięć czternaście lat, no to, to oni nie dadzą rodzicom żyć, tylko zawieź mnie na trening, mamo.
To prawda.
I każda, ka, każda, ka, tak, i jeżeli coś słyszą tylko, że będzie kombinowane, tak dzisiaj sparingi, gdzieś jakiś pokaz, jakieś coś, to no oni pierwsi, wiesz, to jest super, to jest bardzo, to jest bardzo fajne, nie?
No i to jest fajne i niech, ta, niech tak będzie. No to kiedy się widzimy na Grappler Master?
dwudziesty szósty sierpień i to o, już blisko i to, i to u was w Płocku.
O, czyli już jest... O!
Eee, jeszcze nie wiemy, nie wiem dokładnie w jakiej formule, pewnie zależy od osób, które się zgłoszą poniekąd, a poniekąd ile mi dadzą znowu organizatorzy czasu i miejsca.
Mhm.
Gdzieś wstępnie planowany jest turniej do dziewięćdziesięciu kilo i może jakiś jeden lokalny pojedynek albo dwa, więc gdzieś to są takie wstępne plany, ale tak naprawdę zobaczymy.
No i wcześniej eliminację, tak jak mówiłeś, czy po prostu zgłoszenia?
Tak, jeżeli zdążymy zrobić tutaj eliminację, to zrobimy eliminację. Prawda jest taka, że już wiele osób napisało, już w tym momencie wiele, co, to jest bardzo, bardzo fajne, bo wiele osób już napisało na, na nasz profil, że chcą zawalczyć, żeby tylko trzymać dla nich miejsce. Niektórzy w swojej tamtej dziewięćdziesiąt kilo to czekają już od e, drugiej edycji, mówią, kiedy będzie moje tam moja waga, bo bym chciał zawalczyć.
No czyli trzeba turniej rozszerzyć.
Jeszcze tylko możliwości organizacyjne właśnie, nie?
Dokładnie, to jest zawsze ten...
Chcemy troszkę tak, wiesz, trochę coraz bardziej staramy się dbać o te media i może w końcu przyniesie nam to, że gdzieś tam pozyskamy osobę, która nam trochę pomoże finansowo i może, może gdzieś zrobimy taką edycję w ogóle bez klatki. Gdzieś są też takie plany, gdzie naprawdę zrobimy ze dwa turnieje jakieś szesnastoosobowe z jakąś publiką.
Mhm.
No wszystko, wszystko
Wszystko na razie jest w planach przed Wami.
w planach, tak, ale zobaczymy, co przyniesie czas. Nie, my na razie nie zwalniamy tempa, ale no,
Czas pokaże.
czas pokaże.
No to życzę tylko zrealizowania planów, zdrowia i samych sukcesów.
No, a ja co? Życzę kolejnej tak dobrej e, edycji Skillsów, piątki, tak? I co? Do zobaczenia na Grappler Master
Do zobaczenia na grapplerze i na skillsach.
i na Skillsach.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Us.